Ok, zacznijmy od tego, czym jest konwersja. Konwersja to wykonanie przez użytkownika pożądanej akcji. Natomiast współczynnik konwersji jest to procent użytkowników, którzy tę akcję wykonali. Współczynnik konwersji wbrew pozorom nie zależy tylko i wyłącznie od liczby wejść na stronie. Może on zależeć między innymi od użyteczności Twojej strony, od ceny usług czy produktów, które oferujesz, ceny dostaw, kroków, jakie użytkownik musi zrobić, żeby dokonać zakupu lub zamówić Twój produkt, oraz tego, czy na przykład może zakupić Twój produkt jako gość, czy musi się rejestrować. Możesz oczywiście wpływać na współczynnik konwersji odpowiednim linkowaniem wewnętrznym, cross-sellingiem czy upsellingiem. Treści na stronie mogą wpływać na współczynnik konwersji oraz oczywiście optymalizacja użyteczności będzie na niego wpływać. Między innymi na przykład opinie klientów będą dobrze wpływać na zwiększenie współczynnika konwersji. Pamiętaj jednak, że współczynnik konwersji będzie się różnić również dla branż, dla poszczególnych branż. Na przykład w branży dóbr luksusowych będzie on zawsze nieco mniejszy niż w branży dóbr łatwo zbywalnych. Innym efektem, który może wpłynąć na współczynnik konwersji, jest efekt ROPO, czyli Research Online, Purchase Offline. Jest to tak zwany, to jest efekt, który mówi o osobach, które wyszukują produktów online, a później idą do sklepu, żeby je zakupić. Więc współczynnik konwersji dla takich branż i dla takich produktów będzie nieco mniejszy. Współczynnik ten będzie również się różnić dla laptopów i dla smartfonów. I tutaj też w zależności od branż, na niektórych na smartfonach będzie wyższy, a na niektórych na laptopach będzie wyższy.